Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk. Edukacyjnie, technicznie. Dzisiaj taki krótki odcinek o malowaniu tapety farbą, czym pomalować, jaki to da efekt. Także zaczynajmy. Tutaj mamy tapetę, która miała już kilka, kilkanaście lat. Była to tapeta koloru żółtego, ale już z widocznymi zabrudzeniami, wierzchnią warstwą też brudu. Tak naprawdę. I tapeta została pomalowana. No właśnie, czym pomalować tapetę, żeby był dobry efekt? Na pewno najlepszym do malowania są farby lateksowe. I nie warto tu oszczędzać na kupować tańsze jakieś farby akrylowe <clears throat> czy emulsje zwykłe. Tutaj jest typowa farba lateksowa, nie reklamuję żadnej firmy, tych farb lateksowych jest sporo na rynku, także każdy znajdzie coś dla siebie. Tutaj jest warstwa po, pomalowana dwukrotnie, żeby nie było, to tutaj są łączenia tapety. Ktoś mówił, że wzorek charakterystyczny taki jeszcze zosta- został na tapecie. Także bez problemu taki efekt jest całkiem ok. Jak dla mnie odświeżenie ścian na pewno jest. Ściany są śnieżno-białe, bez przebarwień. Tutaj warto zwrócić uwagę, że tapet nie gruntujemy oczywiście. Musimy ją odtłuścić, umyć wodą z płynem najlepiej. No i farby lateksowe mają to też do siebie, że dosyć szybko schną, także łatwo pomalujemy jedną, dwie warstwy, czy trzy nawet, jeżeli będzie potrzeba. Także na pewno jest to dosyć ciekawy efekt, nie za dużym kosztem. Wydajność takiej farby to z jednego litra około dziesięć do piętnastu metrów kwadratowych możemy pomalować, także jedną warstwą oczywiście. Także jak najbardziej polecam malowanie farbą tapety, jeżeli komuś się nie chce tej tapety zrywać, czy nie ma czasu nawet, nie chce, nie chce zmieniać, powiedzmy, i wdawać się w koszty, to bez problemu odświeżę taką tapetę, malując ją farbą lateksową właśnie. Także to było na tyle w takim krótkim odcinku poradnikowym o malowaniu tapety, czym pomalować, jaki to daje efekt. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia, do następnego odcinka.